Widz- Widzowie, yy, siema.
Tego.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, druga część naszego tutaj yy, kuligu. Weź swój Ursusa i, po, i jedź po mojego tego. Podczep na razie pod Ursusa.
Czekaj, polecimy tym.
No dobra, to jedź po moje auto.
Poczekaj, sąsiad, ja muszę do domu na szybko skoczyć. Chwilę.
No to my pojedziemy, podjedziemy pod ciebie.
No.
<laughs> Musek się kopie.
No, masakra.
<laughs> O, ledwo idzie.
Czekaj, ja to na ulicy odczepię i najwyżej tylko do was na głos powiada.
Tak. Bo wiesz na głos.
Czekaj.
No dobra. Czekaj, ja wezmę to auto, a ty stój tu.
Nie wiem, jadę sobie na głos do was. Żeby on nie stał na ulicy.
No, tak.
Żeby mi tego nikt nie ukradł.
No.
Mogę sobie wjechać do was do garażu?
Nie zmieści się chyba.
Mieści się.
Moim to pójdziesz, a twoim gruzem to... Mój to idzie jak głupi teraz już.
Ja zwykle tak mojta.
Dawaj. Jedź. Ale ty kierujesz.
Dobra.
<laughs> Jedź po sąsiada. I mój to idzie, nie?
Już. No.
O, żeż jak miot. Aż spadłem. Dobra. Spadłem!
Trzymaj się mocno.
No, trzymam się tu za te szczebelki.
A tam masz linkę na dole, tam masz taką linkę małą wystającą, widziałeś?
Nie?
To masz tak, no to ona jest takie, albo jest zawiązana pod dołem, patrz. No przecież tu masz linkę pod dołem zawiązaną, przyczep się do niej.
A, no ta. Będę się jej trzymał, no, będę się trzymał jej.
Weź sobie ją zawiąż, no.
Ale miota.
Czekaj, teraz polecę i tak nagle bokiem lecę.
Dobra.
Piu. I w Zetora. A czy w Ursusa. Nawet nie rozróżniam tych ciągników moich.
Belka się pali dalej.
Walić pele.
Za, ugasi się śnieg pies.
<laughs>
Bożeż ty. sto na godzinę jechałem. sto dwadzieścia.
Teraz przez wodę polecisz, więc uważaj.
O kurde. A nie mieliście jechać po sąsiada?
No a kto tu jeździ? Ali, łaź tu.
Chwila! O kurde.
Odejdź po niego.
A, umiesz tak zrobić?
<laughs> A patrz. Umiesz tak? Dobra, Dali, wsiadaj na tego.
Sąsiad, siadaj, sąsiad, siadaj. Sanki.
Czekaj, jadę.
Tak, ja się zablokował.
O kurde.
Siadaj na sanki.
Chwila, u sąsiada w lesie jestem.
Ej, no ty. U mnie w lesie, o ty chamie.
No? Nie, nie mam ciebie takiego Zbyszka.
To jest mój las.
A, to może twój. Trudno. Rozjeździłem ci tam trochę.
O ty chamie. Mam nadzieję, że w pułapkę się nie złapałeś na gołębie i na szczury.
O ty gnoi.
Bo jeszcze mu pod bramę zajechałem.
Siadaj.
Czekaj, no, wjeżdżam moją motorynką do tego.
Nie wjeżdżaj tam. Nie wyjedziesz.
<laughs>
Czemu?
Wyjadę.
Nie.
Tyłem.
Stodołą, no.
Ja se wyjadę, wy nie.
Ej, ma ktoś jakiś pas, paszowóz do sprzedania?
Kto?
Ta, nie wiem. No ja mogę sprowadzić, jak chcesz.
No to jakbyś mógł, to bym ten.
Siadaj.
Chciał jakiś mały.
Siadaj.
Siadam, no.
Jestem pasterzem twoim.
Napiszę dla tych ludzi.
Jedź normalnie.
Ja pierdzielę.
Boże.
Sąsiad.
Niepusianym. <coughs>
Ta belka się nadal fajczy? Tak. Dawaj pod tą belkę, to się ogrzejemy.
Dawaj, ognisko sobie zrobimy tam.
Czekaj, podniosę się.
O kurde. Zakopał. Zakopał się.
Jep.
O!
Dobra, jedź tak, jedź tak.
<laughs> Ale on tak często ma. O Jezu, ja wam chyba połamałem pół zawieszenia.
Dawajcie pod tą belkę, to się ogrzejemy.
No, dawaj. Dobra, chodź, chodźcie po to...
Ale cieplutko.
O kurde, chodźcie po tą belkę. Odejdź może, bo się spalisz trochę, co?
Jak się fajczy. No, spalisz się.
No.
I no palisz się, palisz się, szybko do wo- szybko do śniegu, szybko do śniegu. Leć.
Ale ogień.
O Jezu! Szybko do śniegu! Dobra, lecimy dalej na sany.
Ta, no, starczy może tego odcinka.
Wysiąść, wysiąść, wysoki. No. Dalej, siadaj, Pioterek, lecimy teraz do, do ciebie.
Ta, no. Ta, no to siema.